No, witajcie. Widzę, że tam sporo pytań się pojawiło ostatnio pod filmami. Ym, dobra, narysowałem tu taki prosty schemat, jak to jest u mnie wszystko podłączone. Czy tak, tu mamy kocioł C O, tu mamy kocioł elektryczny i teraz tak. W momencie, kiedy palimy w kotle, zaczynamy palić. Pompkę mam yy, podłączoną przez termostat piekarnikowy, który ma pociągniętą kapilarę na przewód kominowy, spalinowy. W momencie osiągnięcia temperatury chyba czterdziestu pięciu stopni, zaraz zobaczymy, tak, czterdzieści pięć stopni na piecu, załącza się pompka i pcha wodę nam tutaj w stronę bufora, ale że w buforze na powrocie powiedzmy, że mamy trzydzieści stopni, tak? No tutaj mamy założony zawór temperaturowy czterdzieści pięć stopni Celsjusza. To on sobie tutaj najpierw pcha wodę przez ten zawór i miesza ją z tą wodą z powrotu. I temperatura, która wraca na kocioł, to jest minimum, minimum czterdzieści pięć stopni Celsjusza, tak? <clears throat> Czyli tu jest, tu jest w tym zaworze mieszana. Cała woda, która jest niepotrzebna do podmieszania yy, wody na powrocie, jest pchana do bufora na zasilanie, nie? Czyli powiedzmy, że tutaj mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć stopni.
już osiągnięte, tak, bo czterdzieści pięć wchodzi do pieca, pięćdziesiąt pięć powiedzmy wychodzi z pieca, to woda o temperaturze pięćdziesięciu pięciu stopni już sobie wchodzi do e, bufora, ale zanim on się załadu-, zanim on się załaduje tutaj na całej wysokości, tak żeby tu osiągnąć temperaturę czterdziestu pięciu stopni, to do tego momentu cały czas będzie sobie tutaj mieszał wodę. Ona sobie tak będzie krążyć między kotłem a, a zasilaniem, a powrotem w kotle. Także tutaj cały na-, nadmiar jest już pchany do, do bufora, a, a tutaj jest mieszana, żeby piec nie dostawał, e, strzała zimną wodą, tak? W momencie, kiedy, e, temperatura tutaj już osiągnie czterdzieści pięć stopni Celsjusza, tak, to tu jest zamykana, zamykany ten bypass, czyli woda sobie już krąży przez bufor i piec, tak? W momencie tam jeden z Was zadał pytanie, co by się stało, jakby tu założyć zawór o wartości sześćdziesiąt stopni, tak? Czyli tak jak mówiłem, dopóki woda na powrocie z bufora nie osiągnie temperatury sześćdziesięciu stopni, tak, to tutaj woda między kotłem a, a bypassem w kotle między z, e, zasilaniem a powrotem będzie mieszana z wodą z bufora, tak? Czyli sześćdziesiąt stopni, no to już jest wysoka temperatura w buforze, tak? I e, nie ma sensu moim zdaniem aż tak mu podnosić temperatury na, e, na powrocie, no chyba że wasz kocioł tego wymaga, tak? No to wtedy, to wtedy nie ma wyjścia. Nie znam innych producentów kotłów, jakie są wymagania techniczne, to już musicie sobie dostosować e, sami do, do swojego kotła. U mnie jest temperatura minimalna na zasilaniu czterdzieści pięć stopni, tak? Przewiduje producent tego kotła na węgiel i, i taki zawór założyłem.
Tam jeszcze było pytanie a propos sterowania tym piecem elektrycznym, grzałkami. Czy to mam tak, podłączone mam trzy fazy, raz, dwa, trzy, tak? I trzy styczniki do każdej z grzałek, tak? Tylko że te styczniki są dwupolowe. I do każdego stycznika mam podłączone dwie fazy. Czyli yy, grzałki są podłączone międzyfazowo, nie faza i zero, tak? Tutaj sobie też narysowałem taki prosty schemat. Czyli mamy tak, trzy fazy, pierwsza, druga, trzecia i N K. N-ki nie wykorzystuję w ogóle. I teraz tak, tu mamy pierwszy stycznik, tak? Jest podłączona pierwsza faza, tak? I druga faza. To mamy grzałkę numer jeden. Grzałka numer dwa, mamy drugi stycznik i mamy tak, podłączoną pierwszą fazę i trzecią fazę do grzałki numer dwa. I do grzałki numer trzy mamy podłączoną trzecią fazę i pierwszą fazę. Tak to wygląda. Sterowane to jest za pomocą, yy, ten sterownik ma cztery styki dodatkowe. Ma cztery styki dodatkowe. Ja je za pomocą tych styków dodatkowych zasilam te trzy styczniki i pompę, która o, tam jest z tyłu za tym, za tym zaworem do zasilania e, pieca, tak? E, mam to wy, wykorzystane za pomocą algorytmów. Wszystko się dzieje. E, na pierwszym styku mam wybrany algorytm pompa C O. Zakres, próg załączenia pompy, czyli jeżeli woda w buforze mi spadnie poniżej trzydziestu stopni, to w ogóle nie załączy grzałek, tak? Próg wyłączenia pompy mam ustawiony na pięćdziesiąt stopni.
Z tym, że histerezę mam ustawioną na dziesięć stopni, tak? Czyli wyłącza się przy, wyłącza grzanie przy pięćdziesięciu pięciu, a załącza przy czterdziestu pięciu. I to mam ustawione pod sterowanie tygodniowe. Tutaj sterowanie tygodniowe to można sobie ustalić, w których godzinach ma się, ma być styk aktywny. Jeżeli będzie miał potrzebę grzania, to się załączy. W momencie, kiedy ustawimy, że ma się nie załączyć, pomimo że jest potrzeba grzania, to po prostu będzie czekał, e, cierpliwie, e, na to, aż mu algorytm pozwoli, tak? E, czujnik, według którego mam to ustawione, to jest czujnik dodatkowy jeden, mam go ustawione na dole bufora. Czyli temperaturę muszę osiągnąć na, na dole bufora zadaną, żeby się wyłączył yy, styk. Dobra, następne dwa styki, czyli następne dwie grzałki yy, są yy, ustawione na algorytmie kontrola pracy. I tutaj w tym yy, algorytmie wybieramy sobie, który, co ten styk ma kontrolować, tak? Ja mam e, ustawione, żeby kontrolował, co robi pierwszy styk, tak? Który pilnuje temperatury w buforze. W momencie, kiedy on się zaś, za, załączy, dopiero aktywuje się ten styk e, drugi, tak? Czyli on kontroluje pracę styku pierwszego. Też ma tutaj sterowanie tygodniowe. Opóźnienie można ustawić. Ja mam tutaj pięć sekund, ale można poustawić na przykład, żeby po dwóch, trzech, pięciu minutach e, się włączała dopiero druga grzałka, po następnych pięciu minutach no, trzecia grzałka, tak? Ja to mam tutaj tak zrobione i to samo jest z stykiem trzecim. On się nazywa beznapięciowy jeden i też tutaj mam ustawioną kontrolę pracy. No i tak samo on kontroluje, co robi styk drugi, tak? Czyli jeżeli by coś się wydarzyło i styk drugi by nie zadziałał, tak? To styk trzeci też nie, nie zacznie działać. No i styk czwarty, czyli beznapięciowy drugi. Mam też kontrolę pracy ustawioną. Z tym, że ten, pod ten styk mam podłączoną pompę obiegową i on pilnuje, co robi pierwszy styk, tak? Czyli w momencie, kiedy się piec elektryczny uaktywni, za każdym razem e, musi włączyć mi się pompa, tak?
Hmm, co jeszcze wam tutaj powiedzieć? No generalnie działa to super. Jestem zadowolony z takiego ustawienia. Ym, jeszcze jedną rzecz będę musiał tutaj przerobić. Yy, wrzucić tak samo yy, ten piec elektryczny przepiąć stąd, przepiąć tutaj za tym zaworem temperaturowym. O, tu go będę musiał przepiąć, żeby yy, też nie dostawał strzała zimną wodą, tak, z bufora, z dołu bufora, bo na dole bufora zawsze będziemy mieli tę najchłodniejszą wodę, bo to jest ta, która wraca nam z, z grzejników w moim przypadku, tak. Mam ustawione powiedzmy czterdzieści stopni na grzejniki, to tam trzydzieści osiem, na powrocie jest trzydzieści sześć, czyli e, to dziesięć powiedzmy procent, e, jeżeli by był zawór mieszający ustawiony na dziesięć procent poboru ciepła z bufora e, i dziewięćdziesiąt procent wody z powrotu wraca z powrotem na grzejniki, tak, to te dziesięć procent wody, które jest niewykorzystane z powrotu, pchane jest do bufora, tak, w miejsce tej ciepłej, ciepłej wody, która z zasilania jest wzięta. No i automatycznie na dole robi nam się powiedzmy te trzydzieści sześć czy trzydzieści pięć stopni, tak. Z tego co zauważyłem, ten piec podnosi mi temperaturę wody, tak, o dwadzieścia stopni, czyli mamy na dole trzydzieści pięć, to na zasilaniu z pieca wychodzi mi pięćdziesiąt pięć stopni. W momencie, kiedy mam sześćdziesiąt pięć stopni na górze bufora, tak, to wychładzam sobie górę bufora po prostu. A chciałbym tego uniknąć i automatycznie muszę sobie tutaj wziąć i przepiąć ten piec elektryczny za tym zaworem mieszającym temperaturowym, tak, do ochrony także zasilania pieca elektrycznego. Wtedy powiedzmy byśmy mieli stałą temperaturę czterdzieści pięć stopni i tu by mi wychodziła sześćdziesiąt pięć stopni minimum, tak? Także to będzie też, to muszę sobie przerobić. No i to by było chyba na tyle z przeróbek już, już w tym roku. Rury to już wszystkie poocieplałem. Wszystko co, co mogłem poocieplałem. Tam z tyłu tak samo. Przy zaworach, nie zaworach, na górze tak samo jest ocieplone wełną skalną. No jest dużo, dużo chłodniej jest w kotłowni i dużo mniejsze straty są ciepła. Także jak macie jakieś pytania, to piszcie śmiało. Postaram się pod filmem podlinkować grupę na Facebooku, mm, którą założyłem a propos bufora w ogrzewaniu centralnego, bo jest bardzo mało materiałów na ten temat i myślę, że pomoże nam to wszystkim tym, którzy już mają bufor u siebie, żeby się pochwalili, ewentualnie podzielili swoimi doczyn-, pokon-, do, dokonaniami w kotłowniach. No i tym ludziom, którzy się zastanawiają, tak, nad buforem w kotłowni, żeby też można było na bieżąco jakieś rzeczy podpytać, zapytać. Będzie, będziemy mieli łatwiejszą komunikację, że tak powiem. Także umieszczam pod filmem w opisie link do grupy na Facebooku i zapraszam do kontaktu. No to trzymajcie się i ciepła życzę.